Hey, fuck you, man! Who put this thing together? Me! That's who!
Legalize nuclear bombs.
Mount and Blade, ty kurwo rąbana. Żaden bękart temu nie pomaga. Królestwo Wageirów się rozpada przez pierdzielnego władcę pana. Wojny na trzy fronty wypowiada. Jego matka za denary się puszczała. Zrąbana gra, która nie działa. Przez to królestwo wielkie upada. Rapować nie lubię, bo to nie moja bajka. Ale niekiedy muszę wbić za Majka. Dogadać tutaj pewne nieścisłości, wprowadzając tę grę bez litości. Biega z przeszłości, AI to przedszkolaki. Twórcy Mount and Blade chowają się w krzaki. Gra niezoptymalizowana, bez braku poprawki. Niby to wojna, a czuję zabawki. Niech tą grę usuną, oddadzą pieniądze, a ja w wspomnieniach sobie pobłądzę.